Witam Państwa bardzo serdecznie. No wszystko byłoby dobrze, gdyby było dobrze, ale nie jest dobrze. No na pewno nie jest dobrze. No przyjrzałem się, drodzy Państwo, tym tablicom alimentacyjnym. No jest to, wydaje mi się, spektakularny wynalazek, no spektakularny. Ja już nawet pomijam fakt tego, że jeszcze do niedawna było tak zwane Ministerstwo Równości. Na czele tego Ministerstwa Równości, no to stały generalnie rzecz biorąc same kobiety, tudzież jakieś tam zlewaciałe, prawda, chłopy. Ale generalnie same kobiety stały, one tam krzyczały o tej równości, że to równość musi być tutaj, prawda, kobiety tu muszą, prawda, muszą być wyrównane szanse kobiet w ogóle na tle społeczeństwa, które najczęściej tak to wygląda oczywiście, które to zostało tak, ten teren cały został przejęty przez patriarchat, że tak być nie może. Ale w kwestii, drodzy Państwo, tych właśnie nieszczęsnych alimentów, to ja chciałem zadać Państwu pytanie, czy znacie w ogóle jakąś kobietę, która płaci alimenty? Słyszeliście w ogóle o kobiecie, która alimenty płaci? No, zapewne i taka jest. Jest zapewne taka kobieta gdzieś na świecie. Chyba jej nie odnajdziemy. No, chyba żeby zorganizować takie poszukiwania. Ale generalnie rzecz biorąc, te sądy i tak przyznają z reguły zawsze, prawda, opiekę nad dzieckiem kobiecie. To jest, ja wiem, to jest ułamek dosłownie tych mężczyzn, którym się udaje wygrać tak zwaną sprawę w sądzie rodzinnym. Mówię wygrać, bo to jest niemożliwe zwycięstwo, chyba że na mocy jakiegoś porozumienia między tymi stronami, że kobieta zdecydowała się jednak powierzyć opiekę nad dzieckiem ojcu, prawda, zdecydowała się, bo to ona ma władzę absolutną i sędzia, prawda, idzie po linii toku tego rozumowania, zdecydowała się, no i wówczas ojciec szczęśliwy może odetchnąć, tak, może odetchnąć, mówię, bo to jest dla niego być albo nie być. Pomijając już także odsetek dokonywania prób samo wiadomo jakich wśród mężczyzn, którym małżeństwo życie zrujnowało totalnie, bo to jest, drodzy Państwo, jeśli chodzi o kwestie finansowe, to jest dla mężczyzny ruina, ale pomijając już to, mężczyzna, który taką opiekę by dostał nad dzieckiem w sądzie, to on, podejrzewam, z tego szczęścia to by powiedział, że on żadnych alimentów w ogóle od kobiety nie chce i prawdopodobnie nie ma z tego powodu także kobiet na świecie, no oprócz tych wyjątków, o których wspomniałem, które alimenty by płaciły. Poza tym, drodzy Państwo, no weźmy pod uwagę jeszcze kwestię, zanim przejdę do krótkiego omówienia tego, jakie tam kwoty są w tych tablicach alimentacyjnych. Ale weźmy pod uwagę sytuację, w której to, powiedzmy, Najniższa krajowa, jak tutaj czytam w tym artykule, która obecnie wynosi 4700 zł brutto, czyli 3,5 tysiąca złotych netto. Weźmy taką sytuację. Tutaj jest jakiś artykuł, prawda, na stronie Rozwód EU. Ktoś się tutaj rozpisuje, prawda, opisuje te wszystkie sytuacje, z jakimi to się wiąże dla mężczyzny finansowymi obciążeniami. Ale weźmy, że dwoje rodziców naprawdę zarabia te 3,5 tysiąca złotych netto. Łącznie mają na potrzeby gospodarstwa 7 tysięcy złotych. Wówczas, kiedy jeszcze prowadzą to gospodarstwo wspólne domowe, kiedy razem wychowują dziecko, prawda, dziecko czy dwójkę dzieci, to podział tych, prawda, środków finansowych jest wspólny. Wspólnie wychowują, wspólnie inwestują, wspólnie utrzymują mieszkanie, prawda, ponoszą wszelkie wydatki, koszty wyjazdów na wakacje, prawda, rozwój dziecka, bo tam jest tego cała masa tych wydatków, ale ponoszą to wspólnie i obopólnie także czerpią korzyści z tego wychowywania, prawda, tej pociechy. Mogą się przyglądać, mogą się cieszyć razem, prawda, pociecha rośnie, jesteśmy szczęśliwi, prawda, i tak dalej. Do momentu, aż związek się, drodzy Państwo, rozpada. I teraz ojciec trójki nastolatków na przykład, 16-18 lat, zarabiający najniższą krajową, która wynosi obecnie, jak wspomniałem, 4700 zł brutto, czyli 3,5 tysiąca złotych netto, na każde z dzieci musi zapłacić 1291 zł według tej tablicy, czyli razem 3873 zł. Według tej tablicy oczywiście tutaj mówimy, on nie jest w stanie nawet przy tym dochodzie zapłacić tych, prawda, zobowiązań wobec tych dzieci, mimo że, no bo zarabia 3,5 tysiąca, tablica mówi, że ma zapłacić 3873. Więc odebrano mu wszystko, odebrano mu przywilej cieszenia się, prawda, z życia rodziny, odebrano mu przywilej z wychowania dziecka, patrzenia, jak to dziecko rośnie, jak dojrzewa, budowania relacji i zostawiono go z kwotą, którą ma zapłacić na poziomie 3873 zł. Ale w sytuacji, drodzy Państwo, gdy małżeństwo jeszcze funkcjonuje i ponosi wydatki, prawda, wspólne na wychowanie dzieci, bo tu mówimy głównie o wychowaniu dzieci, o potrzebach dziecka, to wydatek tych 3873 zł ponoszony jest ewentualnie przez dwójkę rodziców Przez dwójkę rodziców. Ja zakładam, że nawet, drodzy Państwo, te kwoty tutaj podane, te 3873 zł, bo ja nie wiem, kto to wyliczał, ale ja zakładam, że wielu rodziców nawet będąc czy prowadząc we dwójkę gospodarstwo, nie wydaje na trójkę dzieci, jak tutaj jest opisane, owych 3873 zł. A nagle potem to wszystko zostaje zrzucone na barki ojca. Matka dostaje pieniądze, ma jeszcze swój dochód, jeśli pracuje, no jeśli nie pracuje, to czerpie także z tego, co oczywiście dostaje od ojca w postaci tych alimentów, jeśli on jest w stanie je w ogóle zapłacić. No ale ma też przy tej okazji władzę nad dzieckiem. No tutaj zostaje uprzywilejowana kobieta bardzo często w sposób szczególny, a ojcu daje się tylko możliwość tak zwanych odwiedzin i to jeszcze nie wiadomo kiedy, bo to to, bo to tamto, jak się ojciec postawi, jak się zbuntuje, jak jeszcze coś powie, no to może się matce narazić, więc ojcowie bardzo często przyjmują też taktykę takiego milczenia, po prostu takiego skomlenia, takiego proszenia się o łaskę widzenia się tam z dzieckiem. Ale tych spraw jest, drodzy Państwo, bardzo dużo. Bo teraz zobaczmy, przykładowo osoba, najczęściej ojciec, bo tutaj jest kolejny artykuł w Radiu Z, zarabiający miesięcznie 9000 złotych brutto, zgodnie z tablicą ma płacić na trójkę dzieci 5280 złotych, bo tu mówimy 9000 brutto. I teraz na życie takiemu komuś pozostaje wtedy niecałe 1200 złotych na przeżycie. 1200 zł na przeżycie. No zdajcie sobie sprawę, drodzy Państwo, że jest to niemożliwe w ogóle, jest to całkowicie dla mężczyzny nieopłacalne. Ta sytuacja jest nieopłacalna, jest niekorzystna. Teraz dalej, drodzy Państwo, ojciec dwójki nastolatków 18+, bo tu cały czas mówimy ojciec. Tu cały czas mówimy ojciec, tu nie mówimy, że matka to zapłaci, tu nie mówimy, tu jest ojciec. We wszystkich artykułach jest tylko ten ojciec, ten nieszczęsny portfel, prawda? Portfel, no zwykły, no tak jest traktowany mężczyzna. Zarabia średnią krajową, bo poprzednio mówiliśmy o najniższej krajowej, prawda, która obecnie wynosi 4700 zł, a teraz zarabia średnią krajową, która obecnie wynosi 8600 zł brutto, co daje na rękę 6200. Na każde z dzieci musi zapłacić 2299 zł, czyli razem prawie 4600 zł, czyli zostaje mu 1600 zł, drodzy Państwo. No widzicie, no to jest sprawiedliwość. Sprawiedliwość w świecie równości, w którym nie ma równości, bo można byłoby ten problem rozwiązać w sposób diametralnie odmienny. No przecież opieka naprzemienna w takiej sytuacji jest czymś absolutnie naturalnym. To jest coś naturalnego. Dodatkowo jeszcze facet dostaje, prawda, Do głowy, bo okazuje się, że kobieta za chwilę już ma kolejnego faceta, który mieszka z jego dzieckiem, dziećmi, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Jego rola, jeśli chodzi o kwestię wychowania tego dziecka, jest umniejszona, bo dziecko się przywiąże bardzo możliwe już za niedługo do nowego tak zwanego tatusia przyszywanego. Też będzie fajnie, też będzie miło, a on sobie spokojnie będzie tylko, drodzy Państwo, dostarczycielem środków do życia. Bardzo często nie zapominajmy także, że ojciec musi ponieść koszt utrzymania kobiety, bo gdy się okazało, że gdy zakładał rodzinę na przykład, tak, gdy zakładał rodzinę, tak też się dzieje i kobieta nie pracowała i teraz po rozpadzie małżeństwa, związku na przykład, jej status materialny się zmniejszył, to facet musi jej wyrównać tę stratę, czyli musi utrzymywać i ją, i dom, i dzieci, w zależności od tego, ile ich ma, no i szukać możliwości do zbudowania sobie nowego związku, nowego, wspaniałego życia z takim obciążeniem w ogóle i z taką depresją, która w nim narasta, z problemami, bo tam już potem idzie wiecie co, prawda, i tak dalej, z tą wścieklizną, że został wykorzystany, że umniejszona została jego rola w ogóle w społeczeństwie, rola ojca w społeczeństwie. No to co on ma teraz zrobić, drodzy Państwo? No nic, no ja już nawet nie mówię, żeby sprostać tym, prawda, tak zwanym obowiązkom płacenia. Tym bardziej jak mówię, że dwoje rodziców nawet nie wydaje, podejrzewam, takiej kwoty na utrzymanie tych dzieci, tam, prawda, jakie tu są sugerowane w tych tablicach. Dwoje rodziców, mając własne dochody, prawda, nie wydaje tyle na te dzieci, ile potem następnie musi dostarczyć do, prawda, domu po rozwodzie dla tych dzieci ojciec. No i teraz tutaj, drodzy Państwo, jeszcze zachodzi ta interesująca kwestia, że sąd ma prawo jednak jeszcze podjąć decyzję w tej sprawie nieco inną, w zależności od tego, jakie są inicjatywy podejmowane przez ojca, jak to się on stara, czy się nie stara, prawda, jak straci pracę, bo zarabiał tutaj 8600 brutto, ale stracił pracę i zarabia już najniższą krajową 4700, to zanim dojdzie w ogóle, drodzy Państwo, do zmiany tych zasądzonych wcześniej alimentów, bo przy kwocie 8600 brutto, czyli na rękę 6200 dostaje, to musi zapłacić 4600 alimentów. Ale gdyby stracił robotę, prawda, i zaczął zarabiać najniższą krajową, 4700 brutto, czyli 3,5 tysiąca netto, to w dalszym ciągu, zanim dojdzie do, prawda, założenia nowej sprawy o obniżenie alimentów, to on przez całe te miesiące wszystkie, bo tam i pół roku przecież i rok się czeka, musi płacić 4600 złotych alimentów. Jest to ruina dla mężczyzny.
No ja już nawet nie chcę mówić, że będzie spadek dzietności z całą pewnością, ale trzeba się też zastanowić, prawda, nad słowami, wielkimi słowami Lema. Lem powiedział niegdyś, że rozpłód po prostu powinien być kontrolowany. Ale ja mówię, jeśli tak kobiety rzeczywiście myślą o tym, bo to jest dla nich bardzo często to jest wspaniały interes, interes życia, znaleźć faceta, z którym założy rodzinę i następnie później życie na koszt faceta w wielu przypadkach przez długi, długi okres czasu. Tak to wygląda, ale ja myślę, że ten podział powinien być równy. Ja jestem ciekaw, co by powiedziała teraz kobieta, która musiałaby płacić takie alimenty. Jaki to byłby lament, jakie to byłyby protesty na ulicach, a gdzie ojcowie mają protestować? No pytam się, kto wysłucha tego ojca, jak to jest tylko facet, prawda, traktowany w ten sposób przez system. Kobiety płacą takie alimenty? No nie płacą i nigdy się nie zgodzą na to, żeby w ogóle takie alimenty zapłacić, no bo jakby to mogło być przecież? Jakby to mogło być? Jest to rzecz ostatecznie niemożliwa. Ale jak mówię, jedynym rozwiązaniem tej sytuacji jest opieka obopólna. 2 tygodnie tu, 2 tygodnie tu. Koszty są oczywiście ponoszone przez rodzica w czasie, kiedy te dziecko jest u niego. 2 tygodnie. Nie ma innego wyjścia, żeby mogła jakaś sprawiedliwość tutaj nastąpić, wystąpić w ogóle. Natomiast rzeczywiście twierdzenie, że ojciec jest ojcem, prawda, osobnikiem ułomnym albo gorszym wychowawcą dziecka, bo to musimy też wziąć pod uwagę ten aspekt. Jeśli ojciec z tej roli się źle wywiązuje albo gorzej się wywiązuje, to musimy zdać sobie sprawę przede wszystkim z tego, czy mamy pojęcie o tym, jak ten rodzaj męski jest wówczas na tym świecie traktowany. Jeśli z urzędu po prostu bez absolutnie zastanowienia przychodzi sędzia i mówi, władza rodzicielska idzie do matki, bez względu na wszystko, to ona się lepiej zajmie dzieckiem. Przecież tych spraw nikt tak naprawdę oficjalnie nie wynosi na powierzchnię. Chociaż przecież żadne z badań nie sugeruje, że to ojciec jest gorszym opiekunem. Ale jak mówię, wiele kobiet już się przygląda tym tabelom. Już się przyglądają, jak one tam mają, słuchajcie, tych alimentów, ta kobieta ma tam powiedzmy przy najniższej krajowej tutaj, która najniższa krajowa, czyli 3,5 tysiąca złotych netto, prawda? Tam ojciec powiedzmy zarabia i płaci alimenty i według tabeli on na każde dziecko musi zapłacić 1291 zł. Według tej tabeli tak to wygląda. Więc jak matka się przyglądnie temu i zobaczy, że ona dostaje powiedzmy tylko na każde dziecko 300 zł, no to za chwilę <laughs> będzie pozew o podwyższenie alimentów i tam będzie nawałnica w tym sądzie. Będą leciały te baby ogłupione, prawda, po te pieniądze, bo facet to by nie poleciał. Facet jakby dostał opiekę nad, prawda, dziećmi z urzędu, to by był szczęśliwy w ogóle, że może się tymi dzieciakami zajmować. Tak to wygląda. Zobaczymy, jak się to, drodzy Państwo, rozwinie, ale sprawa jest w moim mniemaniu skandaliczna. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.